Buongiorno, mi presento, Cristian Garabello, Project Development Manager di Greenhouse Italia.
Witam, nazywam się Christian Garabello, jestem dyrektorem do spraw rozwoju produktów w Greenhouse Italia.
Quest'anno la nostra collaborazione storica con Agricola duemila si è tradotta nella nostra partecipazione a questo nuovo evento che è il campo demo cereali.
W tym roku nasza historyczna współpraca z Agricola dwa tysiące zaowocowała udziałem w nowym wydarzeniu na poletkach doświadczalnych pszenicy.
Tra le soluzioni di Greenhouse Italia per la biostimolazione e la irrigazione del frumento che troviamo in questo campo demo troviamo Hascon S cinquantasette e Eranthis.
Wśród wielu rozwiązań Greenhouse Italia do biostymulacji i nawożenia pszenicy zaproponowanych na poletkach doświadczalnych znajdziemy HASCON S pięćdziesiąt siedem i ERANTHIS. ERANTHIS to nasz nowy biostymulujący nawóz przeznaczony do łagodzenia stresów abiotycznych roślin.
Eranthis è il nostro nuovo fertilizzante ad azione biostimolante pensato per la mitigazione delle, degli stress abiotici delle piante.
Jest to produkt, który może być również stosowany w rolnictwie ekologicznym.
È un prodotto utilizzabile anche in agricoltura biologica che contiene al suo interno una miscela di composti antiossidanti che derivano dalle sue matrici di origine esclusivamente vegetale, come Ascophyllum nodosum, Laminaria digitata ed estratti di lievito selezionati.
ERANTHIS zawiera mieszankę związków antyoksydacyjnych, które wywodzą się z jego macierzy wyłącznie roślinnych, takich jak Ascophyllum nodosum i Laminaria digitata oraz wyselekcjonowane ekstrakty z drożdży.
Eranthis, oltre a svolgere un'importante funzione di eh, mitigazione degli stress idrici, aumentando l'efficienza di utilizzo dell'acqua delle piante, svolge anche un importante ruolo nella promozione della fotosintesi, consentendo alle piante di svilupparsi anche in maniera adeguata anche in condizioni avverse, come ad esempio basse temperature o eh, stress idrici.
ERANTHIS, oprócz tego, że pełni ważną funkcję łagodzenia deficytu wodnego poprzez zwiększenie efektywności wykorzystywania wody przez rośliny, odgrywa również ważną rolę w fotosyntezie, umożliwiając roślinom odpowiedni rozwój nawet w niesprzyjających warunkach, takich jak na przykład niskie temperatury czy brak wody. ERANTHIS zastosowano w dwóch różnych fazach.
Eranthis è stato applicato in due soluzioni, in due momenti diversi, uno ad inizio levata proprio per andare a dare una protezione alle piante contro gli stress abiotici, soprattutto gli stress termici e gli stress idrici, proprio perché sappiamo che quest'anno ci sono stati diversi eh, problemi legati ad un marzo particolarmente asciutto, seguito poi da un aprile sostanzialmente freddo e con poche precipitazioni concentrate in pochi, eh, in pochi eventi.
Pierwszy raz w początkowej fazie wzrostu, aby ochronić rośliny przed stresem abiotycznym, zwłaszcza termicznym i wodnym, co sprawdziło się w walce z suszą tegorocznego marca, po którym nastąpił zasadniczo zimny kwiecień z niewielkimi opadami deszczu skoncentrowanymi w kilku momentach.
La seconda applicazione invece è stata fatta nella fase di foglia bandiera, proprio per andare a conferire alla pianta una maggiore protezione dagli stress idrici e dagli stress termici nella fase successiva della fioritura e del riempimento della cariosside.
Druga aplikacja została wykonana w fazie wzrostu liści, aby zapewnić roślinie większą ochronę przed stresem wodnym i termicznym w późniejszej fazie kwitnienia i tworzenia plonu. ERANTHIS to produkt, który może być stosowany w każdej fazie w mieszaninie z herbicydami, insektycydami lub fungicydami lub z innymi nawozami mineralnymi poprzez aplikację dolistną.
Eranthis è un prodotto che può essere comunque applicato in miscela con erbicidi, insetticidi o fungicidi o con altri fertilizzanti di tipo minerale per via fogliare. Hascon S cinquantasette è un fertilizzante minerale fluido composto da tiosolfato di ammonio e di potassio che contiene il cinquantasette per cento di zolfo, l'undici per cento di azoto, il cinque per cento di potassio ed è arricchito da boro, zinco e ferro.
HASCON S pięćdziesiąt siedem to płynny nawóz mineralny składający się z tiosiarczanu amonu i potasu, który zawiera pięćdziesiąt siedem procent siarki, jedenaście procent azotu, pięć procent potasu i jest wzbogacony borem, cynkiem i żelazem.
Hascon S cinquantasette è stato distribuito in un'unica soluzione a tre litri ettaro alla fase di foglia bandiera, proprio perché è la fase ideale per la somministrazione di zolfo, quella che va dalla fine della levata all'inizio dell'attività fiorale.
HASCON S pięćdziesiąt siedem zastosowano solo w dawce trzy litry na hektar w fazie początkowego wzrostu roślin, ponieważ jest to idealna faza do podawania siarki, czyli taka, która przechodzi od końca wzrostu do początku kłoszenia.
Sappiamo che la, lo zolfo è un elemento fondamentale per la sintesi proteica, soprattutto di quegli amminoacidi solforati come la metionina e la cisteina, e in Inoltre l'azoto svolge comunque un'importante azione di eh, promozione della sintesi proteica e inoltre garantisce uno stay green prolungato della, della pianta, e il contenuto in questo prodotto di Hascon S cinquantasette di boro e zinco eh, va a eh, promuovere la fioritura, la fertilità fiorale e la piantagione, e inoltre il contenuto di ferro ha un importante ruolo nella fotosintesi e, ne-, e anche nella promozione dello stay green.
Wiemy, że siarka jest podstawowym elementem syntezy białek, szczególnie takich aminokwasów siarkowych jak metionina i cysteina. A azot odgrywa ważną rolę w promowaniu syntezy białek i gwarantuje przedłużony efekt zielonych roślin. Zawartość mikroelementów w produkcie HASCON S pięćdziesiąt siedem, takich jak bor i cynk, wpływa na kwitnienie i płodność pyłku oraz tworzenie ziarniaków, a zawartość żelaza odgrywa również ważną rolę w procesie fotosyntezy, co przekłada się na bardziej intensywny zielony kolor liści. HASCON S pięćdziesiąt siedem to produkt, który można mieszać z insektycydami, fungicydami lub herbicydami albo z innymi organicznymi lub mineralnymi produktami.
Hascon S cinquantasette è un prodotto che può essere miscelato con insetticidi, fungicidi o erbicidi o con altri partner organici o minerali.